drugiego stycznia, poniedziałek, na informacje zaprasza Piotr Grześ. A oto co dzisiaj przygotowaliśmy dla Państwa. Pilanie świętowali Sylwestra spokojnie i bezpiecznie.
Pilska policja nie odnotowała poważniejszych zdarzeń kryminalnych, ani też jakichś incydentów z użyciem fajerwerków.
Nie przy huku petard, ale przy płaczu, czyli Sylwester na porodówce.
Chciał koniecznie oglądać fajerwerki, więc yy, wykluł się dziesięć minut przed.
Czym żyły regionalne media w dwa tysiące szesnastym roku?
Chociażby nieszczęsny grzyb na ścianie szpitala w Pile.
Szampańska zabawa sylwestrowa już za nami. Pilanie hucznie świętowali nadejście nowego roku, a jak informuje policja, także i bezpiecznie. Pilscy funkcjonariusze interweniowali jedynie przy niegroźnych incydentach. Odnotowano także dwa zdarzenia drogowe.
Noc sylwestrowa w powiecie pilskim minęła spokojnie. Nad bezpieczeństwem mieszkańców oraz osób przyjezdnych czuwali policjanci umundurowani, ale także ci, którzy pełnią służbę po cywilnemu. Pilska policja nie odnotowała poważniejszych zdarzeń kryminalnych, ani też jakichś incydentów z użyciem fajerwerków. Przez ten okres trzydziesty pierwszy i pierwszy, czyli sobota, niedziela, doszło do dwóch zdarzeń drogowych.
Te zdarzenia to kolizja i wypadek. Na Alei Piastów kierujący samochodem marki Peugeot potrącił prawidłowo przechodzącego przez pasy mężczyznę. Na skutek tego zdarzenia przechodzień doznał złamania nogi. Zatrzymano także trzech nietrzeźwych kierowców w Osieku, Róży Wielkiej i Miasteczku Krajeńskim. Poza tym pilscy policjanci musieli interweniować głównie przez domowe awantury. Odnotowano także kilka interwencji związanych z zakłócaniem ciszy nocnej i nieodpowiednim używaniem fajerwerków.